Politechnika Wrocławska to uczelnia fantastyczna. Dlaczego na niej warto studiować? Zobaczcie sami.
To kriostat do badań właściwości nadprzewodników w nadciekłym helu, skonstruowany w Zakładzie Automatyki i Kriogeniki. Wewnątrz panują takie warunki, jak w instalacji kriogenicznej Wielkiego Zderzacza Hadronów w Genewie. Temperatura jeden i osiem dziesiątych Kelwina, czyli bliska bezwzględnego zera. Na zlecenie CERN-u, Europejskiego Centrum Badań Jądrowych, prowadzi się tu badania nad sposobem odbioru ciepła od kabli nadprzewodzących. Politechnika Wrocławska jako jedyna w Polsce uczelnia brała udział w budowie systemu kriogenicznego dla Wielkiego Zderzacza Hadronów CERN-u, od założeń projektu techniczno-ekonomicznego po testowanie wybudowanych segmentów sieci kriogenicznej. Spośród istniejących ośmiu segmentów dwa były sprawdzane przez pracowników Zakładu Automatyki i Kriogeniki. Testy są bardzo ważne, bo decydują o niezawodności działania akceleratora, utrzymywaniu stałych parametrów nadprzewodnikowych magnesów. Są także istotne dla bezpieczeństwa ludzi i urządzeń. Obecnie zakład pracuje dla DESY, niemieckiego synchrotronu elektronowego w Hamburgu. W dwa tysiące trzynastym roku ma tam być oddany do użytku akcelerator liniowy i laser na swobodnych elektronach. To drugie ważne europejskie przedsięwzięcie, które ma umożliwić obserwację pojedynczych atomów wchodzących w reakcje chemiczne. We Wrocławiu testowane są tak zwane mostki cieplne, które będą stabilizowały cieplnie ekrany osłonowe linii transferu helu akceleratora liniowego. Następnie według projektu pracowników Politechniki zostanie zbudowana linia kriogeniczna i duże kriostaty pozwalające na testowanie wnęk rezonansowych akceleratora w nadciekłym helu. W zakładzie powstają też rozwiązania, które zostaną wdrożone w reaktorze termonuklearnym ITER, również wykorzystującym na dużą skalę nadprzewodnictwo i kriogenikę.
Ważą po trzysta osiemdziesiąt gramów i są jedynymi urządzeniami z Polski na module Columbus. dziewiątego lutego dwa tysiące ósmego roku dzięki Atlantis, promowi kosmicznemu NASA, Columbus przycumował do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Moduł jest głównym europejskim wkładem w eksplorację kosmosu. Będzie pracował do dwa tysiące dwudziestego roku. Zaprojektowany i sfinansowany przez Europejską Agencję Kosmiczną jest szczytem obecnych możliwości człowieka w zakresie miniaturyzacji. W siedemdziesięciu trzech metrach sześciennych jest miejsce do pracy dla trzech kosmonautów i dla wysokospecjalistycznych laboratoriów. Prowadzi się tu badania komórki, właściwości materiałów w stanie nieważkości, a także skutki, jakie niesie dla organizmu ludzkiego przebywanie w kosmosie. Anteny opracowane w zespole Zakładu Teorii i Techniki Mikrofalowej pełnią cztery funkcje, w tym związane z bezpieczeństwem lotu.
Będą służyły do pionierskich eksperymentów kosmicznych w dwóch programach badawczych, a dziś dzięki ich działaniu każda szkoła na świecie może łączyć się z załogą promu i rozmawiać z astronautami. Specjaliści dopuszczający anteny do lotu stwierdzili, że jeszcze nigdy nie mieli do czynienia z tak cienkimi antenami o takich właściwościach. Do hali przygotowań lotu dopuszczono po raz pierwszy w historii NASA dwóch Polaków, pracowników Politechniki Wrocławskiej. Szef do spraw modułu Columbus publicznie nazwał Politechnikę Wrocławską polskim M I T. Obecnie zespół pracuje nad urządzeniami, które wezmą udział w dwóch misjach na Księżyc.